Siemano.
O. Ty, ile ty jechałeś?
Siema, co tam?
Co?
Kurwa, sześć godzin.
On, on mnie, on mnie normalnie, słuchaj, stalkuje, nie?
Nie poznałeś mnie?
Cześć! Hej, no nie w tych włosach w ogóle, ale
No.
Tak, a to jest ten, e, jeden z moich trenerów, nie?
faktycznie miałaś na vlogu, cześć. Maciek.
Ci wjeżdża.
Jak ty znalazłeś tutaj się?
Właśnie, skąd ty się wziąłeś? A, jeszcze jest jedna sprawa, nie masz gdzie mieszkać.
Nie ma problemu.
Jak tam?
Siemka.
A powoli do przodu, przygotowany.
Siema.
Ta? Siema. Masz swojego operatora?
No tak, mam swojego.
Ale, ale jaką kamerę zajebał. Ty, patrz, tak powinieneś, kurwa, z takim czymś biegać, nie?
No jak, a co na kasety?
To pewnie od razu kasetę wyrzuca taką, wiesz, do tego.
<laughs> Nie.
<laughs>
No. Chmurę.
Jak samopoczucie?
A dobrze, dobrze, dobrze.
Przed?
Mam taki jakiś taki nastrój taki bojowy, taki trochę y, y, prześmiewny, tak sobie żartuję, śpiewam, tak jakoś.
Może tak działasz na stres, wiesz, może tak od tego, nie?
Wiesz co, możliwe, że ja tak na stres działam, ale też miałem na poprzedniej walce, że jak wchodziłem do, widziałem arenę, to mi się humor tak się ten, bo na przykład jechałem samochodem z nim, nie?
No. No.
No to marudziłem, kurde, jak będzie, jak to, jak tamto, nie? Na poprzedniej walce, nie?
No.
Teraz mówił, że było już lepiej, nie?
Tak?
Spokojnie, już tak nie marudziłem, nie?
No bo już wiesz, już wiesz, co masz, wiesz, już wiesz, co cię czeka, nie?
Tylko, no już jest jakieś obycie, już jedna walka wygrana, już jest ten, nie? Ale też tak miałem ostatnio, że jak zobaczyłem halę, to, to się tak wyspokoiłem, uspokoiłem i tak byłem bardziej zmotyw zmotywowany, nie?
Zmotywowany. Czyli cię nakręca, ludzie cię nakręcają, idziemy do szatni.
No, nakręcają mnie.
Idziemy do szatni.
Ta nie, zasło mi w gardle, chcę piwo.
Co?
<laughs>
Co tu chyba nie ma jeszcze.
Ja wiem, że nic tu nie ma.
Się wjeżdża, doje.
A jest łazienka? Gdzieś tutaj?
Za dużo tu jest.
Odklejasz?
Odklejam, kurwa, nie zasługują na tą na szatnię ze mną, kurwa.
Normalnie, zawijaj. Weź im ten, na kibel naklej.
Czy mogę pomóc?
Wszystko, wszystko w porządku.
Wszystko jest yy, tak, jak powinno być, proszę panią. Na pewno, nie?
Tutaj jestem.
Bo, ale cios tam poszedł, zmienił szatnię. <laughs>
Sam się przykleił.
Taki żarcik sytuacyjny!
Nie, ja się biję w takim.
Ty się bijesz taki?
No kurwa, człowiek.
Ty się bijesz w boksie?
Pierdol.
Ja nie wiem.
W dużych rękawicach, kurwa.
Ja nie umiem się bić w dużych.
Co ty gadasz?
Nie umiem, kurwa.
Mi się w chuj lepiej na przykład bije.
Ja, nie, ja na przykład nie umiem się bić. Ja się biję w dużych jak jebana ameba, nie? Ja nie umiem trafić ani nic. A małe jak założę sparingowe, to tu wchodzi, tu. Wie, więcej miejsca, wszystko, nie? Kurwa, powiem ci tak, nie? Że tu... Yy... <laughs> tu nie ma za dużo marginesu błędu, zobacz. <laughs>
No rozbić, rozbić trzeba jeszcze.
No, zobacz.
To takie, co to jest?
W którym się będę bił.
Cienkie? A czemu takie małe to?
Ja pierdolę.
A tam jest duże. A to nie wiem, kto się w czym bije. Ale większość osób się bije w tym. Czyli większość osób...
O kurwa, ty. Już to jak kurwa z pięści byś dał.
Jeszcze będziesz otejpowany, nie?
Ja nie chcę tam być już.
No.
Pokaż.
Troszeczkę tutaj będzie więcej, będziesz otejpowany. Jest dobrze, właśnie dla ciebie dobrze.
No wiadomo, mięciutkie.
Na ten prawy wzrost, kurwa.
Czyli będzie go bolało.
Moich kwiaty biorę.
Nie
Przecież napierdalać, nie?
Pety. Można w butach, czy to nie można w butach?
Mm, niby nie.
A nie mogę w butach, czy nie?
Nie, w butach nie. No to co, siemanko, witamy was serdecznie w kolejnym odcinku. Ja i moja ukochana żonka. Jesteśmy na media treningu przed moją walką w oktagonie.
No niestety.
No i co? Ona jest bardziej zestresowana niż ja. Dzisiaj wam puścimy trochę materiału z media treningu, z ważenia, a jutro relacja z gali. I mam nadzieję, że wyjdę stąd zwycięsko. Nie mam nadziei, no kurwa, na pewno wyjdę stąd zwycięsko.
Chciałam powiedzieć, myślałam, że powiesz, że żywy. <laughs> Się przestraszyłam.
Weź.
Nie no, wygrać przecież wiadomo, nie? Super, powiem wam, ja stąd uciekam, bo mi się tu nie podoba bardzo.
Nie myślałaś o galach freak fightowych?
Nie, bo przecież oni się pytali mnie już, tak Mateusz się dostał tutaj.
Tak?
Bo chcieli mnie, a wzięli jego.
Hmm.
Ja się nie biję, jestem kulturalna.
W pozycji bokserskiej. I roz, rozpuścimy fake info, że Tarzan nie wyjdzie do walki, wychodzisz za niego.
Tak, w bokserskiej. O kurwa, to może mi się poszczęściło. Można tak go mówić na kobietę, tylko kobieta jest piękna, kurwa.
Można. Ale, ale inaczej.
Brzydko, brzydko, very brzydko. <laughs> Tarzan, wracaj do domu, kurwa. Psy czekają. Jak on będzie miał jakąś...
Co masz fajnego?
Widziałeś, co tam się działo?
Widziałem, widziałem.
Koszulka jakaś mała.
No zaraz przymierzę, nie?
Żeby wcisło było. To już na stałe.
To już na stałe, no. W moim życiu to już na stałe, tak. Kicia! Czemu ty co chwilę do toalety chodzisz, co?
No ma problem z nietrzymaniem moczu, daj też się spokój.
Dobra, koszulka chyba jest git, nie?
Zajebiste.
Opowiem historię, jak moja ukochana poszła do samochodu po tatuaże dla mnie i dla batonika dla trenera, nie? I chipsika. I wraca, słuchaj, wraca bez batonika, bez chipsika i z browarem tyskim w ręku, no. I trener to potwierdzi.
Ale chipsy były. Ja wszystko potwierdzam, ale chipsy były.
Ale chipsy były.
Były chipsy, batony, wszystko były i jedno piwo. Żeby po prostu nie mieć stresu, no.
Będziesz się bił w Jordana?
Jezus, mi się
Będę się bił w Jordana.
Ja też.
Zobaczcie, co tu się w szatni będzie działo.
Wiesz, że raz widziałam.
Co?
Raz widziałam.
Nie, to nie to, to nie to samo.
Gorzej? Będzie
To
O
bardziej?
masz lampkę nie widziałeś w akcji.
Jezu, to to jest...
Będzie bardziej, bardziej ten? Zdawał?
Ej, bierzesz go pod siatkę!
Wiesz, bo ty byłeś u góry, nie? Jak Jacek walczył.
No.
Lampek do mnie przychodzi i mówi, kurwa, że Jacek trochę gaśnie. Mówi tak, kurwa, mówi, trzeba go podkręcić. Ja mówię, patera, mówi, wszedłem do szatni, mówię, trzydzieści sekund, Jacek tak.
Obstawiałaś walkę?
Co?
Obstawiałaś walkę?
Eee, no przecież wiadomo, że Mateusz wygra. Nie ma wyjścia.
Trzeba kasę postawić.
Kasę? Nie, bo to trzeba na więcej osób postawić, nie na jedną. No, a ja nawet nie wiem za bardzo, kto walczy. <laughs> Lipa.
Ogółem też nie.
Halo, halo, mogę was prosić, żebyście zeszli ze sceny i ustawili się przed? Czerwony po drugiej. Wywołujemy, wiadomo, niebieski, czerwony, niebieski, czerwony. Zawodnik pierwszy niebieski, czyli Mateusz Leśniak wchodzi, ma około pięćdziesiąt sekund do minuty maksymalnie na pokaz swoich umiejętności. Tą samą stroną, którą wchodzi, schodzi. Z tym, że zostawiacie sprzęt, który tutaj będzie ustawiony.
Przed Państwem Kasjusz Don Kasjo Życiński! Siemanko! Teraz słuchajcie, jeżeli jesteście gotowi na totalne dymy, to zróbcie hałas, a teraz powitamy pierwszego zawodnika, a będzie nim Mateusz Tarzan Leśniak! Radom, zróbcie hałas dla Tarzana! A teraz, panie i panowie, Kacper Kajmano Kapara!
Dziękujemy. Panie i panowie, Mateusz Tarzan Leśniak!
Siłownia tak, bo ja za dwa miesiące muszę podnieść osiemdziesiąt.
sto cztery siedemset! A teraz czas na jego przeciwnika. sto siedemset!
Pozycja bokserska najpierw. Dawajcie, face to face.
Co powiedzieć? Co powiedzieć? Co powiedzieć? Kurwa, do mnie powiedzieć? Ja do ciebie?
Tarzan, poczekaj, jeszcze pytanie. Nie, nie, już, już, już nie.
Padał bomba, padał ochroniarz na ostatniej konferencji. Czy jutro będzie padał Kajmano?
Zobaczymy jutro, czas pokaże. Na pewno nie będzie miał łatwej przeprawy, Będziesz kurwa bity, będziesz leżał i będziesz płakał. A twoi fani zostaną moimi fanami! Tak jest!
A ze mną Kajmano, to jak odpowiesz na...
To miała być scena miłośna? Ja...
I teraz zamykamy ją w budce.
Myślę.
To.
To miała być miłosna scena w budce, tak, kochanie?
Tak, to była miłosna scena w budce, tak.
Ja...
Dobra, kochanie, w trzech słowach, jak ci się podobało konfer- media trening?
To chyba na, naprawdę...
Czy jesteś dumna z swojego pyszka? Czy jest zajebistym gladiatorem? Czy jest wymarzonym twoim facetem życiowym? Czy będziesz go kochać i wielbić do końca życia?
Na pewno cię dokładnie wielbi do końca życia, wygląda zajebiście, ale oczywiście jak już zaczęła się ta bójka, to się wystraszyłam i szybko wyszłam, bo mi się zrobiło przykro. Ale dobrze, że masz siłę na jutro. I wygrasz.
Tak. Cześć, cześć. Siemano. No wychodzę tędy, nie? Więc kurwa lecimy.
Ja mam chyba kluczyki.
Siemano.
Czekaj, poszukam, bo ja chcę...
Dobra. Radom jest zajebisty! Aaaa! Dobra, idę. Nagrywamy zakończenie. Zrób, zrób zakończenie, co?
Ale jak to kurwa?
No dzisiejszego dnia, no.
Ale jak ja to mam
No
No to
podsumować?
normalnie, no podsumuj jak na budowie.
zrób to jako trener.
Ja mogę podsumować to tak, że Tarzan dwa zero jak na razie, tak?
Tak.
Wygrał na media treningu, bo pokazał się z lepszej strony. Ma na ważeniu, no to wszyscy widzieli, wszyscy zobaczą jak było, także dwa zero na, dla nas jutro, jutro, jutro idziemy po, po zwycięstwo. Jestem przekonany w stu procentach, że wygra Tarzan.
Pojedź.
No i tym miłym akcentem idę się przytulić do moich cycków.
<laughs> O ja.